Cześć, słuchajcie, jedziemy do powiatowego miasta dzisiaj. I jedziemy takim specjalnym transportem, także pokażę wam relację. Najpierw nas babcia musi zawieźć do tego miejsca, gdzie nas będzie odbierać autobus. Najpierw jadą dziewczyny, a za chwilę przyjedzie babcia po mnie. No, babcia już obróciła. To trwało może z 3 minuty, bo jest tam wszędzie blisko. Jedzie tutaj mój pick-up. Wsiadam i lecę na PKS. Muszę się dosiąść tutaj do babci. Jak bierzecie młodą dziewczynę, to babcia często jest w waszym wieku. <laughs> Tu moje dziewczyny czekają. Tam jest... To jest niedziela, słuchajcie, 6:30 rano. Ruch niesamowity jak na tą wieś. Czekamy na PKS i jedziemy. Dobra, jedzie bus, z daleka już go było słychać, bo trąbił. Tutaj też jest inna osoba, która na niego czeka, więc...
Yeah, I see it.
Yeah, do you see?
He was here, Tata.
O, trąbi nasz bus, zobaczcie.
People are sitting
People are sitting, we're sitting in the second row, trying to sit in the second row if possible.
second row. Okay, do that now.
Nie wiem, czy to jest nasz PKS. Is that us?
960 cuối á. 04 à. Đây em gọi anh một cái nè.
Kierowca sprawdzę, czy to my zamówiliśmy, czy to nie my, czy to nie ten bus. Is it this bus, honey?
Yes, it's right here.
So should I sit?
Yeah, just sit.
Ah, it's okay. O, i to jest taki bus. Muzyka gra, także przez kolejne 2 godziny będę słuchać tej lokalnego disco polo. Jedziemy. Niestety mamy miejsce z tyłu, więc drogi nie pokręcimy. Teraz się rozliczę z kierowcą PKS-u. To kosztuje 6 zł za 50 km. Dojechaliśmy do miasta, bus już odjechał. Jechaliśmy w 20 osób. Trochę się czułem jak w filmie Oszukać Przeznaczenie, bo prawdopodobnie ten kierowca umrze w wypadku samochodowym. To, co robił na drodze, to jakby mu się zepsuł klakson, to byśmy tu nie dojechali, bo miałby zepsute auto.
W każdym razie jesteśmy w dużym mieście. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Okej, jesteśmy na lokalnym rynku tutaj, w tym dużym mieście i próbujemy coś kręcić. Zobaczcie tutaj. Kaczki, kury. Można sobie kupić żywą zwierzynę. Różne pisklaki. Wow, look at that, Helen. O, zobaczcie tutaj. Tutaj są kraby żywe. Jak masz ochotę na świeżego kraba, proszę bardzo, różne rozmiary, różne gatunki do wyboru, do koloru. Według rozmiaru. Tutaj świeżynka jest, warzywa. Cudawianki po prostu, kolorowo. To jest mięso. Tutaj są nasiona jakieś. Fasole. Honey, you have beans there.
Bean, yeah. I want to buy bean.
Yeah, but might be on the way back.
Yeah, maybe in the.
Różne jakieś ciecierzyce, jakieś cuda. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa. Tu jest po prostu alejka z nasionami. Tutaj jest mięsko. Proszę bardzo, rzeźnicy, można kupić sobie najlepsze rodzaje mięsa. Xin chào. Zobaczcie, tu jest cebula, czosnek, imbir, przyprawy jakieś. Teraz chyba w warzywniak chodzimy. Różne owoce i warzywa. Rybki, słuchajcie, takie małe rybki, większe. Krewetki, mikrokrewetki. Ten rynek jest całkiem duży. Tutaj owoce morza. Kalmary, ośmiornice. Bo pani sprzedaje kiszonki. O, ciekawe jest. Tutaj kurczaki. Kaczki. Pokrojone już, <clears throat> poporcjowane. To jest sticky rice. Nie wiem. Ciuchy, no to tutaj to już jest tak u nas w Polsce z ciuchami.
We go to supermarket. There's more choice. People will charge. We go supermarket.
Tutaj serwują chyba jedzenie jakieś. Tam pani szyje, słuchajcie, to jest niesamowite. Tutaj cały czas można sobie przyjść i zamówić, żeby ktoś tam coś zszył. Także tutaj pani
Em muốn gì à? Chị ngó. <laughs> Cười lên kìa mẹ kìa.
pułapkę klei.
Người ta quay phải cười.
Ờ, cười lên. Trời
<laughs>
Xin chào.
ơi, xin chào, xin
<laughs>
Hello.
chào.
Hello.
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 Hello. Helena, powiedz hello.
Hello.
Bailan. <laughs> A, jesteśmy lokalną atrakcją tutaj. Fajnie. Strasznie to jest miłe. Tutaj pani sprzedaje jakieś dynie, dziwne owoce, słodkości.
Really?
I should ask about the prices, but I don't want to ask about the prices because then if we don't buy, they feel offended, right?
In the morning, honey. Yeah.
Nie pytamy o ceny, bo tutaj są jaja. Zobaczcie. This is duck eggs, right? Because they are bigger. And the chicken eggs. Zobaczcie, ten rynek jest naprawdę wielki. Tam idziemy jeść, słuchajcie. Tu wchodzimy teraz do działu gastronomicznego. Watch out, honey. Tutaj gotują jedne zupy. Tutaj kiedyś tutaj pani się stowarowaliśmy z moimi znajomymi. Tutaj jakieś dziwne rzeczy można zjeść. Nie mam pojęcia, co to jest. Oliwki jakieś. Cholera wie, czy to jest na słodko, czy na słono. Zobacz, restauracje. Tam jest kolejna, to jest kolejna. Idziemy. Idziemy sobie tędy. Honey, maybe here. Maybe let's just see first all. Dopiero zobaczymy wszystko, a potem zdecydujemy, gdzie jemy. A tu się piecze na grillu. Grill jest pod dachem, ale jest normalnie węglowy, więc zadyma jest <laughs> jak w hucie. Do tego dokładają 30 stopni Celsjusza, to warunki są takie, powiedzmy, średnie.
I think that's it.
Dobra, skończyliśmy dział.
Yeah.
Let's just go around. Skończyliśmy dział restauracyjny. Tutaj jakieś dewocjonalia. <laughs>
Hey, chút nữa.
Zabawki, a weszliśmy teraz do działu zabawkowego.
We go to supermarket. There's so many things.
No i z powrotem wracamy tutaj do żywnościówki, do gastronomii, bo chcemy coś zjeść. Będziemy jeść śniadanie.
Honey, no more.
Yeah, I think I like it there. They have some kind of Saigon keys and maybe here, Annie. Right here. Okay, to siadamy tutaj, będziemy jeść. Zamówimy to. Vegan!
Yeah.
Oh no, let's just eat meat. Or maybe vegan, yeah.
Vegan, I'm vegan.
Będzie dzisiaj wegetariańskie jedzenie. Jak zamówimy to.
Ngồi đây chút cái gì? What?
So how much cost the meal, honey?
Bao nhiêu một phần vậy chị?
15, 20 chị.
15,000 and 20,000.
15, czyli 20 tysięcy to jest 3 zł 40
What do you want?
za większą porcję i 15 tysięcy, czyli około 2,70 za mniejszą. Okay, so order the 20,000.
Dạ, lấy một phần 20.000 mà.
I think two portions also, right?
What do you want? This or the noodle?
You just choose for me.
À,
I think I want this, it's looking good, you know?
cái này nè, ăn cái này.
And also some, whatever it is.
Dạ.
Cái này chay á.
Dạ chay ổng.
Bây giờ này.
Dạ, ít thôi, ít bún thôi. Một phần, dạ ít bún thôi. Một phần thì cũng ít bún, làm cho em hai phần.
Proszę bardzo, pani nam nakłada.
Dạ.
Yes.
Cho chả ram nhiều ha.
Chả ram nhiều, dạ, cho hai phần đều giống nhau. Đây là con gái.
I tam jakieś. Zobaczymy, co to za posiłek wegetariański.
Hả?
Dobra.
Hả? You want to drink something? Okay, we will see. I'll buy for you drink.
The other lady has sticky, but she have also like, there is something like in the bamboo leaves on the end.
Dạ. Cái kia đó, cái gì đó chị?
Cái này bánh hỏi.
Không, cái kia gì?
Cái này hả? Thịt nướng.
One more farther.
Cái lá
The bamboo leaf thing.
À, chả lụa.
Chả lụa chay luôn hả?
Chả mặn.
À, dạ, chả mặn cho ổng nha.
Co to jest? What is that?
Some meat you can try. Dạ, dạ, lấy cho em thử cái đó luôn nha chị.
Yes, I want to have that. Zwykle te w bambusach gotowane rzeczy są bardzo smaczne.
Mua riêng. Một mình em ăn chay à, đúng hả?
Làm mặn thì em làm mặn cho.
Rynek trochę dzisiaj nie jest tak dużo ludzi, jestem tak naprawdę zdziwiony.
À vậy thì chị cho ổng lại cũng được, cho em.
No ale jest niedziela, może dlatego. Na ulicach natomiast jest kupę ludzi.
Uống nước gì ra đó mà mình mua đi. I'm going to buy some drink there for Helena.
Okej.
Đây của chị đây nha. Uống gì em kêu luôn cho khỏi đi.
Cái này của em. Ủa vậy hả?
Dạ dạ.
Tak wygląda porcja.
Có nước gì vậy chị? Nè, ngồi đây con, cô đi, cô kêu giùm cho luôn.
Za 3,40. Siadamy i jemy i wracam do was za chwilę.
What do you want? You don't know what you want?
Okej, to jest jeszcze moja porcja z jakimś kurczakiem. Ryż, tutaj jest sajgonki, makaron. Nie ma ryżu, jest makaron, różne rodzaje mięsa.
No.
I te 3,40. To jest pani, która nam serwowała.
Đấy, bóng hoài ăn ngon ướp đừng có thoa dầu nha. Ghé bạn mua trên đây được. Không, không lấy nước mắm luôn. Ờ, đừng có thoa dầu. Đó, thoa dầu đó được. Đang cũng thấy con ghé tôi nó mua ở trên hổ mình mua em nó mua hơi em con.
Bánh một lò hết đó bà. Một lò.
Nấu vậy 5.000.
Najedliśmy się już, żegnamy się z panią. I tutaj proszę bardzo, ciąg dalszej wycieczki. Tutaj są jakieś zioła, mikstury. Hello! Hello! Prawie, że się zabiłem spadając. Ostatnio tutaj są kwiaty. I just go that way. No i tutaj też dewocjonalia, jakieś mikstury. Oni wierzą, że jakieś tam magiczne mikstury nas wyleczą. Znaczy, pewnie niektóre z ziół działają. Tu na szczęście są koty, to jest z chińskiej kultury. Warzywa, przepraszam, owoce, gary. No tutaj to już jest jak w Polsce na bazarze. Pójdziemy jeszcze raz, będziemy już wychodzić powoli, bo tak naprawdę nie mieliśmy planu dzisiaj nic kupować, tylko hello, tylko pokazać wam ten rynek trochę, skoro byliśmy już przy nim. Jeszcze raz kurczaki. How much costs your chicken, honey? Just out of curiosity.
Con gà.
Một con gà tùy theo.
Con gà trống
À, con gà lớn hay nhỏ em?
Chị nói giá ước lượng thôi, tại vì ổng muốn quay phim á.
Ờ, ông muốn quay phim á.
Dạ.
Cứ quay đi. Cứ quay. Cứ quay đi.
Đó, ông hỏi giá là nói bao nhiêu á?
Ờ, nó nhỏ thì nó 200 mà nó lớn là 250.
À, 200 and 250 for one, depending what size.
250,000, how much is it?
$10, $12.
Ah, okay. $10.
$10.
9 to $10, right?
Em người ở đâu?
Okay. Czyli 10 dolarów za jednego, 10 do 9 do 12 dolarów w zależności od wielkości. Kaczki pewnie droższe. Xin chào. Hello. Proszę bardzo, panie tam. Ptactwo. Ludzie kupują to i potem hodują. Mój teściu kupił właśnie kaczki też na takim targu i jemy teraz jajka z tych kaczek. No i pewnie jak będzie miał małe, to też się sprzeda. Tymczasem wychodzimy z targu i połączę z wami wkrótce. Słuchajcie, tutaj pani sprzedaje węgorze. Honey, how much for the fish, you know? Yeah, but how much cost?
Con bán sao chị? Nhiêu một con á?
Đưa hai bán 250 một ký.
Hả?
250 một ký.
À, $10 for 1 kilo.
Wow, 10 dolarów za kilogram żywego węgorza.
That's snake.
Tutaj warzywa mają. To już przed targiem jeszcze. Wyszliśmy tutaj, żeby kupić sobie kokosy, ale coś nie widzę. Tam są jakieś cytrusy. Tak to wygląda właśnie. Słuchajcie, tu jest trzcina cukrowa. Z tej trzciny robią takie napoje, wyciskają ją. Oprócz tego przed wejściem jest po prostu bardzo dużo owoców. Ananasy pokrojone fikuśnie. Ta trzcina to jest taki napój, który jest dla mnie niewypijany, bo jest za słodki, ale jest taki trochę orzeźwiający. Z tym, że tak jak mówię, jest za dużo cukru jak dla mnie. Idziemy kupić dla mnie hełm, ponieważ moja głowa jest niewymiarowa i w Wietnamie nie pasują na mnie żadne hełmy. Muszę kupić bardzo duży. Tak jak zresztą wszystko tutaj. Buty, ubrania. A kolejne owoce morza. Napowietrzane ryby. Słuchajcie, węgorze. Jakieś cholera wie co węgorki. Są karpiowate, takie jakieś tołpygi chyba. Wyglądają jak jakieś, nie wiem, amury. Wydaje mi się, że to są amury. Okrojone już. O, owoce różne, cytrusy, winogrona. Sporo owoców zagranicznych takich jest, co niedawno tam widziałem, na truskawki sprzedawali. Tutaj kolejne różne muszle, że tak powiem, rodzaje. 20 za kilogram, czy 40, nie mam pojęcia za kilogram czego, pewnie pomarańcze. Szukamy kokosów, bo... There are coconuts there, honey. Let's just go there. Tam są kokosy. Pani nam, przechodzimy przez ulicę. Słuchajcie, to jest tak, że my przechodzimy i modlimy się, żeby nas nie przejechali. Zaraz sobie kupimy kokosy i pani nam otworzy i sobie wypijemy.
Có dưa lạnh không em? Cho em một cục, hai cục.
Proszę bardzo, zobaczcie, jak to wygląda. Pani będzie gotować dla nas kokosa. No, it's okay. But open, open. No to jedna pani zamawia jeszcze też. Moja żona sobie jeszcze ryż kupiła, sticky rice.
To pani nam teraz otworzy kokosa. Okej. Proszę bardzo, jak to sprawnie. Ja bym sobie rękę upieprzył, a ona sobie jej nie obcina. Teraz tam go otworzy, cyk. Jest już miękkie. Kokosy są fenomenalne, bo to jest taki naturalny źródło elektrolitów. W ogóle jeżeli przyjeżdżacie do tropików, gdzie są kokosy, macie do wyboru pić wodę albo wodę z kokosa, to zawsze wybieracie kokosa, bo on jest zwykle dużo zdrowszy niż ta woda pitna tutaj. Proszę bardzo, jak sprawnie pani nam otwiera, zaraz tam to słomki stawi. Pani ma smutną minę. Przejęta jest rolą. We drink here, right? Did you pay already? Okay. I gotowe. No proszę bardzo. W ogóle jest jeszcze taka teoria, że one są dobre dla mężczyzn, te kokosy. Zapłacone. Jakieś 2 złote za takiego kokosa, więc taniej niż woda.
40, 50.
I zdrowiej. Come on. Z ulicy znowu. Na ulicy jest tak, jak nie jedzie samochód, to po prostu przechodzisz, nie? Przechodzisz, mimo że jest tłum motorbike'ów, oni cię zaczynają omijać, tak jak ławica ryb omija rekina, tak samo te motorki omijają się nawzajem. Mój znajomy dobry właśnie takiego porównania użył do ławicy ryb. I tak to właśnie wygląda, nie? Wszyscy jadą powoli i się omijają nawzajem. Tylko samochody nie omijają nikogo i samochody muszą być omijane przez innych ludzi. Ludzie nam próbują sprzedawać jakieś loterie. W ogóle wszystko, jak jesteś obcokrajowcem, to byliśmy właśnie kupić skuter elektryczny, bo niepotrzebne buki pani chce sprzedać. No, come on. Tu banany. Właśnie tak pamiętacie, jak mówiłem o wielu rodzajach bananów, to tutaj są 4, ale nie ma tych malutkich takich, które najbardziej lubię. Wracając do tych skuterów elektrycznych. Chcieliśmy kupić skuter elektryczny, bo na skuter elektryczny nie potrzeba prawa jazdy. A ja nie mam prawa jazdy na motory, muszę robić, więc kupimy po prostu skuter elektryczny. Byliśmy w dwóch sklepach i w pierwszym pan zobaczył, że jestem obcokrajowcem, więc ceny 40% wyższe niż zwykle. O, tutaj znowu są banany i tutaj te bananki małe właśnie są te, o których mówiłem. One są bardzo dobre. Honey, tamarind is here. You want?
Do you want to try?
Yeah.
Yes, so get it.
They
Ale nie ma tej pani, która tu sprzedaje. Okay, we'll find them later, I guess. Pani nie miała szczęścia, chcieliśmy kupić tamaryn, który ja bardzo lubię, ale kupimy w innym miejscu. To jest imbir, to jest kurkuma. Bodajże. O, tu jest owieczka, proszę bardzo, wędzona. Chyba nie wędzona, <laughs> parzona. Świeżynka po prostu. Duriany, pomarańcze, awokado. Awokado tutaj to jest inny wymiar, to nie jest takie maleńkie awokado jak u nas. O, tutaj kolejne bananki, widzicie? Te bananki są naprawdę maleńkie, one mają, nie wiem, po 9 cm długości. Głośno jest, cały czas jeżdżą motory wszędzie. Ja trochę jak święta krowa chodzę tutaj. Jestem duży. Tak naprawdę jestem średniego wzrostu. To jest jackfruit. Ale tutaj jestem duży, więc wszyscy mnie omijają, bo jestem z daleka widoczny. Proszę bardzo. Pani ma tutaj radyjko, które mówi, że sprzedaje cebulę. Jak jedziesz i nie pamiętasz o tym, że miałeś kupić cebulę, to usłyszysz panią mówiącą, że sprzedaje cebulę i sobie na pewno przypomnisz. Tutaj też kolejna cebulara. Cebula, czosnek. O, tutaj są śliwki. To jest ewenement trochę, te śliwki, te owoce są pyszne. These are delicious. Do you want to buy tamarind here or not?
No, it's dirty.
Okej, brudny tutaj jest, mojej żonie się nie podoba. Yeah, popękany dlatego. I nam się kończy już market z drugiej strony. Tu jest kukurydza. Ta kukurydza gotowana jest bardzo dobra. Tu już warzywa. Wychodzimy. Hello! No, thank you, come on.
Ai giời, cháu ăn bắp không?
Pan reklamuje. Każdy gdzieś tam do ciebie zagaduje. Trochę fajne, a trochę trzeba się przyzwyczaić po prostu. To jest bambus, pędy bambusa. Bardzo dobre, ja bardzo to lubię, jak jest dobrze przygotowany. No na obrzeżach tutaj warzywa. To chyba w każdym kraju jest tak, że hello! Że na obrzeżach sprzedają warzywa. Ale ludzie są sympatyczni. Brudno jest tutaj, słuchajcie. Także potrzeba jeszcze trochę czasu, żeby oni się nauczyli, żeby sprzątać po sobie. Wszystko jest pakowane w plastik. Jak kupujesz zupę nawet, to ci pakują w reklamówkę, nie? Plastikową, woreczek. Bardzo dużo produkują plastiku. I to jest smutne. Warzyw jest sporo.
Klakson jest nieodłącznym elementem. Honey, this is that aloe? No.
No, that is the passion fruit. Mommy, I want
A, passion fruit, właśnie to jest passion fruit. Myślałem, że to jest aloes. Te takie zielone jakieś trawy. Dobra, do później. Słuchajcie, sklep namierzyliśmy z owocami morza, takimi konkretnymi. Wszystko tutaj jest. Różne rodzaje krabów, jakieś cholera wie co. I ceny są całkiem spore. 200 tysięcy dongów to jest 10 dolarów. Widzicie ceny, bo są dołączone, także jakieś muszelki, ostrygi, kalmary.
Let's go see.
Tam jakieś duże węgorze, słuchajcie. Pływają ryby, wszystko jest żywe. Tam są langusty, te langusty są strasznie drogie. Tak to właśnie wygląda, bardzo ciekawie. Także jeżeli ktoś lubi owoce morza, to w Wietnamie można zjeść gdzieś naprawdę dobrze. Słuchajcie, nie wiem, czy słyszycie tą melodię. To jest takie miejsce dla dzieci do zabawy. Ale szlagier przed supermarketem. Lambada. Przeróbka lambady, także jeżeli ktoś tęskni za lambadą, to zapraszam do Wietnamu. Zostawiamy Helenę tutaj przed sklepem. W tej bawialni idziemy na zakupy. Jesteśmy w kawiarni, zamówiliśmy sobie kawę. Tutaj w Wietnamie jest tak, że jak zamawiasz kawę, to zawsze dostajesz szklankę zielonej herbaty z lodem. Albo szklankę wody, ale zwykle to jest zielona herbata. I do tego kafe suda, czyli kawa z lodem, z mlekiem skondensowanym, słodka, mocna, zimna, rewelacyjna. I taka mała przydrożna, z widokiem pięknym na ruch uliczny. A, jeszcze nie dodałem, taka kawa kosztuje 4,50. Za darmo jest ten drugi drink. <clears throat> Moja żona nie pije kawy, więc dostała tylko szklankę wody. Słuchajcie, droga powrotną jedziemy taksówką, jeszcze nie odważyliśmy jechać busem. Trochę wam pokażę tutaj ruch uliczny w Buon Ma Thuot. Teraz tak naprawdę nie ma ruchu. Ale odgłosy będzie słychać.
No tak jak już mówiłem wcześniej, tutaj podstawowym ekwipunkiem, jakby najważniejszą rzeczą w samochodzie to jest klakson. Jeżeli nie mamy klaksonu, to nie jesteśmy w stanie powiedzieć nikomu, że jedziemy i stwarzamy niebezpieczeństwo dla ruchu drogowego. Pasy, jak widzicie, są umowne, tylko każdy jeździ jak chce. No czeka nas teraz pół godziny drogi do domu i gościu pije po prostu, muszę. Pół godziny drogi. Ja myślę, że nie będę kręcić całych pół godziny, bo to bez sensu. Przyjedziecie, to sobie zobaczycie na żywo, jak to wygląda. Słuchajcie, tu jest taki pit stop. Jest tu Wi-Fi i hamaki. Jak jedziesz w trasę, to możesz sobie zatrzymać się w takim pit stopie w lesie. Chciałem wam to nagrać. Słuchajcie, jestem z powrotem w domu. W drodze powrotnej wzięliśmy taksówkę. Nie odważyliśmy się już jechać tym busem z szalonym kierowcą. Przeżyliśmy całą wyprawę. Byliśmy jeszcze w pizzerii, w której zjedliśmy 20 razy droższe jedzenie i około 3 razy słabsze jakościowo. W ogóle nie polecam jedzenia w Azji western food, czyli takiego zachodniego żarcia, bo ono wygląda jak zachodnie, a niekoniecznie smakuje. Polecam, żeby jeść lokalne rzeczy tutaj, oni wtedy wiedzą, jak je zrobić. Jeżeli dotrwałeś do końca do tego wideo, także jesteś <laughs> moim bohaterem. Dziękuję Ci bardzo. Daj suba, daj łapkę w górę. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.